Cześć, tu Ola Fronc, podcast Serce Obrazu. Przychodzę do Was z projektem Punkt Widzenia. Słuchasz właśnie drugiego z trzech odcinków należących do tego cyklu. Zapraszam do wysłuchania opowieści o obrazie z pszczołą. Widzisz ten obraz na okładce odcinka, więc zapraszam do wysłuchania i być może do zainspirowania się. W tym projekcie Punkt Widzenia trzy obrazy omawiam w trzech podcastach. Każdy odcinek to jeden obraz. I każdy z tych obrazów omawiam z trzech przykładowych punktów widzenia, które razem dają taki ogląd, jak różnorodne jest nasze postrzeganie, jak różnorodne są nasze punkty widzenia. I widzę w tym dużą wartość, żeby sprawdzać własny punkt widzenia, żeby uczyć się słuchać o punkcie widzenia drugiej osoby i budować taką świadomość, z jak różnych punktów widzenia postrzegamy i że to wszystko pomaga w lepszej komunikacji z drugim człowiekiem, w lepszym przepływie informacji i ma szansę zbudować taką przestrzeń do zaciekawiania się drugim człowiekiem, do zaciekawiania się też sobą, własnym punktem widzenia, ale właśnie w wymianie z drugą osobą. Zamiast startować z takiego punktu bycia przekonanym, co się dzieje na obrazie, co się tam wydarza, o czym to jest, co to znaczy, ja wolę taką perspektywę zaciekawiania się, sprawdzania, jak to jest u mnie, sprawdzania, a jak to jest dla ciebie, a co ty tam widzisz, z czym tobie to się kojarzy. To jest inny sposób wymiany myśli z perspektywy właśnie ciekawości, która według mnie jest wielkim zasobem, żeby ją pielęgnować. Ciekawość, zaciekawianie się, oglądanie siebie, drugiego człowieka, świata poprzez soczewki ciekawości. I obrazy, które prezentuję w tym cyklu, w pewien sposób są pretekstem do tego, żeby podzielić się z Wami refleksjami na temat różnorodności postrzegania, różnorodności patrzenia, ogromnego bogactwa punktów widzenia, które mamy. Zaraz usłyszysz, jak omawiam ten obraz z pszczołą e, z trzech przykładowych perspektyw. Pierwsza neutralna, względnie neutralna, taka, którą nazwałam oko kamery. Druga perspektywa jest okiem gdańszczanina, kogoś, kto popatrzyłby na obraz przez pryzmat swojej szalonej miłości do tego miasta i mógłby zinterpretować potencjalnie wszystko poprzez właśnie tą gdańską fiksację.
<laughs> To będzie trochę groteskowe, ale chcę to właśnie zrobić, żeby było wyraźnie zaznaczone, jak różnie możemy patrzeć. Trzecia perspektywa jest moją osobistą perspektywą, gdzie opowiem Wam, czym dla mnie są te elementy znajdujące się na obrazie i o czym dla mnie jest ten obraz. To co? Gotowi? Oko kamery to taka perspektywa, w której fakty nie wywołują emocji. Opiszę teraz ten obraz, wyobrażając sobie, że jestem osobą, która bez nakładki emocjonalności, bez nakładki nadawania znaczeń i szukania połączeń między widzianymi elementami, opisuje to, co widzi. Trochę takie suche rejestrowanie tego, co jest. A więc kamero, co widzisz na obrazie?
Widzę owada, pszczołę lub osę, która wypełnia dużą część płótna i ten owad trzyma ananasa w swoich odnóżach. Ten ananas jest pomiędzy arbuzami, które leżą na jakiejś powierzchni, na stole lub parapecie. Widzę żółtą kotarę, która odsłania widok w tle. W tle widzę krajobraz złożony z budynków. Jest noc, blok, domek i chodnik. Na chodniku siedzi kot.
O czym według ciebie jest ten obraz?
Według mnie ten obraz jest o owadzie, który nocą fruwa po osiedlu z owocami i o kocie, który na to patrzy.
Sucho, co? <laughs> Można by powiedzieć, że taki opis złożony głównie z czasowników i rzeczowników jest wręcz nudny, jakiś taki suchy, surowy i nie wiadomo, o co chodzi tej osobie, która to opisuje tak bez żadnych emocji, bez żadnych skojarzeń. I tu warto według mnie wspomnieć o bardzo ciekawym sposobie komunikowania się. Pewnie wiele osób z Was kojarzy. Porozumienie bez przemocy, Nonviolent Communication. Marshall Rosenberg, który przez kilka dziesięcioleci uczył ludzi, w jaki sposób rozwiązywać konflikty w sposób pokojowy, w jaki sposób mediować między skłóconymi stronami. On proponuje taki sposób komunikowania się, w którym poprzez bazowe cztery kroki można tak sformułować komunikat i swoje, um, swoją prośbę, że to ułatwia po prostu wzajemne zrozumienie się.
I zobaczenie danej sytuacji, umiejętność zobaczenia danej sytuacji bez ładunku emocjonalnego, właśnie takie samo czyste spostrzeganie, obiektywnie, jakby okiem kamery, jest pierwszym krokiem w budowaniu komunikatu. Dopiero później dochodzi do tego opisanie uczuć, później potrzeb i na końcu sformułowania prośby do drugiej osoby. Bardzo cenne umiejętności. Mam wrażenie, że jak o tym mówię, to no pewnie już wszyscy o tym wiedzą, ale jednak nie wszyscy. <laughs> No, nie jestem tutaj żadnym ekspertem od y, budowania super komunikatów w stronę drugiego człowieka. Sama sobie to praktykuję na własny użytek i to bardzo korzystnie zmieniło moje relacje. Ale chciałam o tym mówić dlatego, że jako malarka sama zauważyłam, jaki ładunek znaczeniowy, emocjonalny nadajemy temu, na co patrzymy, i umiejętność zatrzymania się na chwilę w tym nadawaniu znaczeń, ocenianiu jest momentem na wdech i wydech. <laughs> I właśnie chwilą ciszy, przestrzeni, żeby sprawdzić, czy ja chcę tak myśleć, co ja sobie o tym myślę, co mi to mówi o mnie i w takim razie to jak jest u innych. Ten punkt zaciekawienia się to jest taka okruszynka złota. Złoty okruszek <laughs> w procesie komunikowania się ze sobą i z innymi. To teraz sprawdźmy, jaki byłby punkt widzenia gdańszczanina, który wszędzie widzi rzeczy związane z Gdańskiem, jaki nakłada bagaż własnych skojarzeń na to, na co patrzy. Co widzisz na obrazie? Z czym ci się to kojarzy?
Widzę wielką pszczołę albo osę. To jest owad i ostatnio widziałem takie owady w domu Uphagena. To jest kamienica mieszczańska z osiemnastego wieku, którą można zwiedzać w Gdańsku. I tam jeden z saloników jest wyłożony boazerią ręcznie malowaną w owady. Podobne owady widziałem właśnie na tej boazerii. Z tego co pamiętam, to był specjalny pokój do grania muzyki albo picia herbaty. Ten owad niesie albo podnosi, albo przynosi ananasa. I jak patrzę na ananasa, to wiem, że to jest nobliwy ananas. To jest ten ananas, o którym pisała Anna Renata, córka naturalisty, botanika, ogrodnika z osiemnastego wieku.
Johanna Philippa Braina, który na początku osiemnastego wieku zajmował się aklimatyzowaniem ananasów w Gdańsku. Wszyscy zachwycali się ananasami jako nowinkami botanicznymi, a córka tego ogrodnika, właśnie Anna Renata, napisała nawet wiersz pochwalny na temat ananasa. Pisała: Wyborna roślino, jesteś godna, aby przyglądać się tobie z uwagą i w skupieniu, ku chwale twego stwórcy. Więc jak patrzę na tego owada i na te egzotyczne owoce, to osiemnasty wiek, mieszczaństwo, wypisz, wymaluj.
A żółta zasłona i to, co dzieje się w tle?
Ta żółta tkanina sprawia, że myślę o tkactwie, o sukiennictwie, o farbiarstwie w dawnym Gdańsku, ale bardziej niż to, ona tym ruchem, że jest odsłonięta i ukazuje to, co jest w tle, tak jakby zaprasza mnie do zaglądania za kulisy, za kulisy zdarzeń, do tego, co było kiedyś, co było dawniej, za kulisy teraźniejszości. Hm. Ale też ta kotara odsłania widok na osiedle. I tak jak znam się na osiedlach gdańskich, to to najbardziej przypomina fragment Przymorza, miks bloków i miks domków, to by się zgadzało. Kiedyś Przymorze było małą wsią należącą do cystersów, teraz jest to potężna, gęsta dzielnica, gęsto zaludniona, gęsto zabudowana, dużo bloków, a i tak przy ogródkach działkowych można usłyszeć koguty, jak na wsi. I takie czarne koty też się tu kręcą. Dużo. Wiosną wyżerają ptaki z gniazd. Nie znoszę ich za to. Może ten czarny kot patrzy się na tą pszczołę po to, żeby ją zeżreć. Nie wiem.
To o czym dla ciebie jest ten obraz?
Myślę, że ten obraz jest o potężnym rozrośnięciu się Gdańska. Bo w osiemnastym wieku Gdańsk liczył około pięćdziesiąt tysięcy ludzi, a teraz to jest jakieś pięćset tysięcy ludzi. I wszyscy mają różnie. I kiedyś, i dziś. Jedni mieszkają bogato, inni mieszkają skromniej. Ale przynajmniej teraz praktycznie każdy może sobie kupić ananasa. I to już nie jest wielkie halo. No nikt wierszy na temat ananasów już nie napisze.
Niezły gdański lover, co? Możliwe, że fragment tego gdańskiego lovera jest też we mnie, bo ja naprawdę lubię to miasto. I zaciekawiają mnie takie fakty, jak na przykład to, że w tysiąc sześćset trzydziestym dziewiątym na jarmarku Świętego Dominika ludzie oglądali na żywo występy indyjskiej słonicy, która miała imię Hansken i występowała, robiła sztuczki. No teraz by to nie przeszło, ale wtedy przeszło. W mieście szalała dżuma, a ludzie poszli oglądać występy słonicy. Mało tego, istnieje rysunek, który wykonał Rembrandt, który widział tą słonicę. Nie wiem, czy akurat w Gdańsku, ale po jej tournée europejskim gdzieś musiał ją zobaczyć. Istnieje rysunek tej słonicy wykonany przez Rembrandta. On jest do obejrzenia w British Museum. No jest to co najmniej egzotyczne. <laughs> Jak się tym nie ciekawić? To teraz jeszcze została trzecia pokazowa perspektywa, trzeci punkt widzenia, mój osobisty. Ola, co jest na tym obrazie? Na tym obrazie przede wszystkim jest mój sen. Pszczoła, która przynosi ananasa. To jest pszczoła albo osa, właściwie to nie ma znaczenia. To jest jakiś owad błonkoskrzydły. A namalowałam go dosyć nieanatomicznie i nie zwracałam uwagi na to, do czego to jest bardziej podobne, żeby bardziej zaznaczyć, że on jest z tego świata nierzeczywistego. I faktycznie miałam taki sen, w którym stoję na targowisku pełnym egzotycznych owoców i waham się, nie wiem co wybrać. Sięgam ręką po owoce, które są jakieś egzotyczne, nie znam ich, ale mnie bardzo ciekawią i jestem w takim zastanowieniu się, no to co ja mam tutaj wybrać? Przecież, no przecież nie wiem, nie znam tych owoców, ale strasznie bym chciała jakiś wybrać. I wtedy nad moją głowę przylatuje, powiedzmy pszczoła, właśnie taka malutka pszczoła, która ma parę centymetrów i nad moją głowę przynosi owoc, małego ananasa. Jak się obudziłam, tak podobała mi się wizja te, z tego snu. Nie rozumiałam jej, ale ten owad tak mi się spodobał. Spróbowałam go narysować. Zrobiłam sobie notatkę rysunkową i ten owad, którego widzicie na obrazie, on jest przemie- przemieniony już w formę trzy D, taką kolorową, ale on jest najbliżej tego szkicu, który zrobiłam tak szybko, zaraz po obudzeniu się. Przez wiele miesięcy trochę nie wiedziałam, o czym jest ten sen, chociaż mi się przypominał, on nie zniknął tak szybko. I zrozumiałam go po kilku miesiącach. Jak się zastanowiłam, dla mnie figura tej owadziej pszczoły, osy reprezentuje coś, co ubrałabym w słowa jako mądrość roju.
Reprezentuje bardzo przemyślaną strukturę społeczną, bardzo przemyślaną grupę, która współpracuje, która dzieli obowiązki, która jest taką dobrze naoliwioną społeczną maszyną. <laughs> Coś takiego. Ale właśnie zostałam ze słowami mądrość roju. I sen pokazał mi, że ja się waham i zastanawiam, gdzie znaleźć słodkie, karmiące owoce w świecie, gdzie wyciągać po to ręce. Chciałabym i nie wiem, i szukam i nie wiem. W takim zakłopotaniu, co wybrać. Nie znam tych owoców. A reprezentant mądrości roju, ta mała pszczoła, sama przylatuje i przynosi mi najsłodszy z owoców. Mały ananas. Ja w ogóle uwielbiam ananasy, są wspaniałe. Faktycznie jest to nobliwy ananas. I miałam taką chwilę, aha, czyli najsłodsze dary, najsłodsze owoce nie są gdzieś daleko w świecie. Nie wiążą się z tym, czego nie znam, czego jeszcze nie mam. Wiążą się z tym, że to jest najbliżej mnie. To jest mi podane i przyniesione najbliżej mnie, nad moją głowę wręcz. Mam to, jest to przy mnie. I wtedy przeżyłam taką chwilę docenienia i taką wręcz właśnie słodycz, nakarmienia się poczuciem, że znalazłam grupę ludzi, która mnie wspiera. Jestem, czuję się podłączona do mądrości roju, do ludzi, z którymi współpracuję, do ludzi, z którymi jestem, przeżywam. I to jest bardzo słodki owoc w życiu. Znaleźć swój rój, czerpać z mądrości tego roju i się tym po prostu karmić. Na obrazie pszczoła przynosi ananasa nie nad moją głowę, ale na mój parapet, jakby do progu mojego y, miejsca, w którym mieszkam. Jej obecność miesza się z tym, co jest rzeczywiste, bo ona kładzie ten owoc na parapecie. Ja mam taki piękny parapet. <laughs> I jakby składa ten dar w rzeczywistości, w przestrzeni namacalnej, która jest przestrzenią codziennego użytku. To wszystko dzieje się przy żółtej zasłonie. To jest taka żółta kotara i to jest element, który ma dla mnie duże znaczenie. To są zasłony, to jest fragment zasłony, które sama uszyłam do sypialni. Wybrałam kolor, który mi się podoba, zamówiłam materiał, uszyłam go. Jestem bardzo dumna z tych zasłon, bo to było do obróbki pięć metrów materiału i myślałam, że to się nie uda, ale się udało. Ale symbolicznie te zasłony, które są tkaniną taką bliską tej codzienności, one są fragmentem sypialni, miejsca, które jest bardzo prywatne, bardzo o życiu osobistym.
I ta kotara symbolicznie odgradza świat zewnętrzny od wewnętrznego. Ten zewnętrzny na dworze i ten, który jest prywatny w domu. Trochę taka granica światów. W tle osiedle. Osiedle nocą. Faktycznie jest to widok, który istnieje, który codziennie oglądam z okien sypialni. Na obrazie panuje pora nocna, jest księżyc przysłonięty chmurami. Ja się bardzo fascynuję taką aurą nocną, lubię ciszę nocną, te wszystkie kolory, które dzieją się z powodu sztucznego oświetlenia, kolory w oddali, kolory z bliska. To wszystko jest bardzo ciekawe, bardzo malarskie. Ale też noc jest czymś, co jest tajemnicze, nie do końca zbadane, bo nie widać wszystkiego dokładnie. Jest też przestrzenią symbolicznie o nieświadomości. Kiedy zasypia rozum, to budzi się coś innego, budzą się takie bardziej intuicyjne światy, bardziej nieświadome. I ta noc sprawia, że obecność pszczoły nie jest aż tak dziwna. No tak, przecież nocą, we śnie albo nie we śnie dzieją się rzeczy inne niż za dnia. Budzi się do życia inny świat, czasem skrywany, tajemniczy, powiedziałabym. Na obrazie występuje też kot. Przy ananasie po prawej stronie jest taki czarny punkcik. To jest w tle, w oddali postać kota, który siedzi na chodniku. Nie wiem, na ile to widać na okładce podcastu. Ona jest malutka, ale na mojej stronie możecie zobaczyć ten obraz w większym formacie. Siedzi tam kot. I faktycznie jest to kot, którego spotykam, patrząc z okien, wychodząc na balkon. I kiedy go zawołam kici kici, to on się często odwraca w moją stronę tymi swoimi złotymi ślepiami. Po prostu tak siedzi i się patrzy. I przez chwilę patrzymy sobie w oczy. <laughs> Aż się znudzi i odejdzie. <laughs> Ale na tym obrazie, przez to, że kot się patrzy w stronę tego okna, w stronę parapetu, to tak jakby ten kot jako obserwator dostrzegał i widział to, co się dzieje. Kot jest ze świata rzeczywistego, ze świata namacalnego, ale on też należy do świata nocy. Koty wychodzą nocą w swoje tajne e, sprawy, się zagłębiają. Jakaś część kociej natury jest nam niedostępna. I ten kot dostrzega. On patrzy na pszczołę, patrzy na to, co się dzieje. On ma w sobie na to przestrzeń. Tak myślę. <laughs> Myślę, że kota to by nie zadziwiło. Po prostu by patrzył z ciekawością, Że coś się rusza, coś jest, coś może szeleści skrzydłami, coś błyszczy jakimś kolorem, coś przyciągnęło jego uwagę. On to obserwuje. No ale jednocześnie nigdy nie dowiem się, co on sobie myśli i czy sobie coś myśli. <laughs> To jest taki wieczny znak zapytania w tym punkcie obrazu. A więc o czym jest ten obraz? W procesie przygotowywania się do nagrywania podcastu, w procesie dystansowania się od pracy, którą stworzyłam, zaczynam rozumieć, że ten obraz jest dla mnie o przenikaniu się świata rzeczywistego i świata niewidzialnego, takich dwóch warstw, które według mnie tworzą codzienność. Świat śnienia, świat nieświadomości, świat niewidzialny, taki bardzo prywatny, bardzo osobisty, przenika się i zazębia ze światem zewnętrznym, namacalnym, takim aktywnym i to wszystko razem daje pełniejszy obraz rzeczywistości. I myślę sobie, że oczywiście można się obywać bez tego obszaru związanego ze snami, ze światem niewidzialnym, yy, światem trochę odjechanym, wewnętrznym, który jest nielogiczny, bywa zaskakujący, dziwny i można tego nie mieć albo na to nie zwracać uwagi i się tym po prostu nie zajmować. Ale w moim świecie, w tym jak ja sobie przeżywam siebie i świat, to mi się bardzo podoba i sprawia, że ja mam większe poczucie pełni i faktycznie są to dwie rzeczywistości, które się według mnie zazębiają i wzbogacają i wzajemnie zasilają i robi się z tego taki słodki bufet. <laughs> Ananasy, arbuzy, wszystko. Brzoskwinie, winogrona, cały wybór różnorodności jest dostępny, jest tego więcej. Lubię mieć taki wybór. I jeszcze, tak jak to mówię, to przychodzi do mnie refleksja, że w pewnym sensie malarstwo może mieć taką funkcję, żeby wspierać uszanowywanie tego świata niewidzialnego, tego świata wewnętrznego i że obraz może być potencjalnie takim miejscem, w którym ja to sobie świętuję, uważniam to, daję temu uwagę, daję temu znaczenie, daję temu miejsce i według mnie to jest ważne, żeby dawać sobie miejsce i przestrzeń dla wszystkich swoich wewnętrznych kawałków.
I jeszcze przychodzi do mnie kolejna myśl, że ten obraz nie jest o tym śnie, jakby on nie obrazuje tego snu. Ten obraz jest zestawieniem różnych elementów, które przyciągnęły moją uwagę. Jest tam fragment właśnie ze snu. Są arbuzy, w których badałam niesamowite jakości czerwieni, które przenikają się w arbuzach latem. Jest fragment miejsca, w którym mieszkam, ten parapet, kotara z sypialni. Jest fragment osiedla, jest kot, z którym mam tajemniczą relację. <laughs> Jest noc, jest dym, który leci z komina. Są światełka w oddali i pas zieleni, który jest mroczny. To wszystko razem buduje jakiś osobny sen. Sam ten obraz jest, jest jakby oddzielnym snem, trochę takim już śnieniem na jawie. To zsunięcie w jedną przestrzeń płótna różnych elementów, które mnie w jakimś okresie czasu zaciekawiły, może dać się rozpoznać, o czym to tak naprawdę jest, na różne sposoby w różnych momentach życia. Możliwe, że za pięć lat spojrzę na to kompletnie inaczej. Więc obserwując teraz, jaki jest mój punkt widzenia, obserwuję, że obserwuję. <laughs> Doświadczam świadomości obserwowania. To już jest jakiś metapoziom patrzenia, zmienny i fascynujący. Czyli to, jak patrzę, jest informacją o mnie, dla mnie, a to jest drogą do poznawania siebie. No ale po co poznawać siebie? Tak myślę. <laughs> Myślę, że po to, żeby mieć łatwiej i przyjemniej, i pełniej, świadomiej. Myślę, że im więcej świadomości na, na swój temat, poznawania siebie, tym łatwiej podejmować lepsze decyzje, yy, łatwiej jest mieć yy, zdrowsze re- relacje, rozumieć to, co się dzieje w codzienności trochę lepiej, yy, mieć wybór swoich zachowań, nie działać z automatu. Że im więcej świadomości, tym więcej wyboru. I to jest dokładnie to, do czego zapraszam, do łagodnego obserwowania siebie, poznawania siebie poprzez kontakt z malarstwem. I właśnie do tego projektu Punkt Widzenia zaprojektowałam warsztaty, które są dwudniowym doświadczeniem plastyczno-rozwojowym. One odbędą się we wrześniu w Gdańsku. Bardzo zapraszam do zapoznania się z tym, co przygotowałam. Wszystkie informacje są na mojej stronie w w w kropka ola fronc kropka com punkt widzenia. Ja to podlinkuję. Częścią takiego doświadczenia na przykład będzie zachęta do tego, żeby przynieść Twoją ważną tkaninę, coś, co jest dla Ciebie nacechowane jakoś emocjonalnie, co jest ważne. Yy, tak jak w moich obrazach przewijają się motywy tkanin, w tym projekcie Punkt Widzenia jest na przykład moja wełniana chusta, jest ta żółta kotara z sypialni. W kolejnym podcaście jeszcze będzie o jedwabnej chuście. To są takie ważne tkaniny i jednym z doświadczeń na warsztacie, który przygotowałam, będzie praca z Twoją ważną dla Ciebie tkaniną. Każdy będzie mógł zbadać swój punkt widzenia, a nawet punkt widzenia tej tkaniny. <laughs> Myślę, że będzie inspirująco. Jeśli Cię to zaciekawia, zajrzyj na tą stronę, sprawdź, czy to jest dla Ciebie. Jeśli tak, to jestem i czekam. W międzyczasie możesz rozważyć udostępnienie podcastu swoim znajomym, jeśli uważasz, że ma to sens podzielić się tymi treściami. Jest też opcja postawienia mi symbolicznej wirtualnej kawy. Za każdą kawkę jestem mega wdzięczna, dziękuję. Takie wsparcie pozwala mi czuć, że jest odbiorca po drugiej stronie, że jestem słyszana z tym, co robię i że ma to znaczenie, wnosi to jakąś wartość do twojego życia. Na tą chwilę żegnam się. Zapraszam do wysłuchania trzeciego podcastu, który będzie w tej serii Punkt Widzenia. Do usłyszenia. Pa! Projekt Punkt Widzenia został dofinansowany ze środków Miasta Gdańska w ramach Stypendium Kulturalnego Miasta Gdańska. <laughs>